Sipping on my cup, got my photo. Sipping on my cup, got my photo. You know she love the camera. Snapping the picture the way she be moving, I love the camera. Sipping on my cup, got my photo.
Ho, ho, ho! Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w nowym odcinku na tym kanale. A w dniu dzisiejszym, moi kochani, to nie są kolejne spoilery, kolejne bugi, ani kody, bo dzisiaj jest coś zupełnie innego, ale zanim jeszcze przejdziemy do głównego tematu tego odcinka, to pokazuję ostatnich 5 subskrybentów. Bardzo dziękuję, a jeżeli ty chcesz właśnie pojawić się właśnie na tej liście, to bardzo zachęcam do kliknięcia tego czerwonego przycisku tam na dole. Jest grono osób na tym kanale, które ogląda filmy, a nie subskrybuje, więc bardzo do tego zachęcam oraz zapraszam was bardzo serdecznie na mojego Instagrama, gdzie są fajne relacje, zdjęcia i ogólnie wszystko, więc tam was bardzo serdecznie zapraszam i będziemy już przechodzili do tematu dzisiejszego filmiku. Ale zanim jeszcze to wszystko, to przyznajcie się, kto z was poczuł atmosferę świąt właśnie przez muzyczkę, która leci w tle. Koniecznie napiszcie w komentarzu i właśnie będziemy już rozpoczynali. A więc w dniu dzisiejszym, moi kochani, prezentuję wam konkurs na tym kanale. Mianowicie konkursu nie było już bardzo, bardzo długo, ale konkurs ten nosi nazwę. Nazwa to Święty M rozdaje prezenty. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jak sądzicie, czy chodzi o Masona, czy o Mikołaja. A więc, kochani, nie owijając w bawełnę, nie przedłużając za bardzo, jako iż święta są czasem do obdarowania swoich znajomych, przyjaciół oraz rodziny, a więc w dniu dzisiejszym, moi kochani, taki prezent właśnie wam sprawię. Uwaga, rozdając wam aż 1400 star coinsów. Moim zdaniem jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo. Możecie sobie za to kupić konia i zostanie wam jeszcze na sprzęt, albo na połowę kolejnego konia. Ale najważniejsze jest to, żeby wygrać ten konkurs, nie należy posiadać żadnego talentu plastycznego, muzycznego i tak dalej, ponieważ konkurs jest dla wszystkich. A teraz, moi kochani, przedstawię wam warunki, które musicie spełnić, aby zwyciężyć, aby być brani pod uwagę. A więc warunki konkursu są takie i od razu zaznaczam, że wygra tylko i wyłącznie jedna osoba, ale tutaj jest pocieszająca informacja właśnie dla was, że to możliwe, że to nie jest ostatni konkurs w tym roku, więc koniecznie śledźcie wszystko, co jest na kanale, live'y, filmy, bo nie wiadomo, kiedy właśnie powiem, że jest jakieś kolejne rozdanie. A więc teraz przedstawię wam warunki, aby wygrać. Po pierwsze, musisz zostawić subskrypcję na tym kanale z dzwoneczkiem i musi być to subskrypcja publiczna, mianowicie dlatego, że maszyna, która będzie losowała, Losuję tylko osoby, które mają subskrypcję publiczną, bo nie widzi osób, które mają subskrypcję prywatną, dlatego musicie sobie włączyć subskrypcję publiczną. W opisie tego filmu znajdziecie filmik, bądź ja wam to jakoś rozpiszę, jeszcze nie wiem, jak to będzie. W każdym bądź razie znajdziecie tam poradnik, jak ustawić sobie właśnie takie publiczne subskrypcje. Oczywiście musicie zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. I teraz, kochani, trzeci krok, bardzo, bardzo ważny, czyli musisz zostawić obserwację na moim Instagramie. I teraz bardzo, bardzo ważna informacja dla osób, które nie posiadają Instagrama. Niestety osoby, które nie posiadają Instagrama, nie będą mogły wziąć udziału w tym konkursie. Ze względu na to, że właśnie na Instagramie będę kontaktował się ze zwycięzcą konkursu, gdzie wyślę mu właśnie kod PaySafeCard, dlatego zaznaczam też tutaj jeszcze na wstępie, że w 100% jest to bezpieczne, ja nie będę od was wymagał żadnych waszych loginów do SSO, haseł i wszystkiego, bo jak wiecie, bądź nie wiecie, ja nie lubię znać czyichś haseł, na pewno bardzo dobrze wie o tym Ruska Kluska. I teraz, kochani, bardzo, bardzo, bardzo ważna informacja, mianowicie chodzi tutaj o to, że kiedy wy obejrzycie ten film, mianowicie wydaje mi się, że będzie to w piątek bądź w czwartek tego tygodnia, kiedy to nagrywam, ale nie wiem, jak jeszcze to wszystko wyjdzie. To właśnie na Instagramie pojawi się post. Pojawi się post, w którym będzie właśnie 1400 Star Coinsów. Teraz w ogóle pojawi wam się na pewno to na ekranie i musicie ten post polubić i dodać na swoją relację i oznaczyć mnie na tej relacji, żeby przyszło mi powiadomienie. I teraz jedyny problem jest taki, że nie wiem, czy ten post od razu wystartuje po tym, jak pojawi się ten film na kanale. Ze względu na to, że wtedy, kiedy wy będziecie oglądali ten film, mnie po prostu nie będzie, będę na wyjeździe, dlatego może być troszeczkę opóźnienie, więc musicie chwileczkę poczekać, jeżeli by coś takiego się wydarzyło, ale wydaje mi się, że jednak dam radę, ale tak was przestrzegam. Oraz oczywiście napisać tutaj na YouTubie pod tym filmem komentarz, że bierzecie udział. Teraz na pewno pojawi wam się przykładowy komentarz na ekranie, jak to wszystko powinno wyglądać. Możecie na przykład napisać, że konkurs bardzo wam się podoba. Koniecznie musi być tam zawarty wasz nick na Instagramie, ze względu na to, że właśnie będę was wyszukiwał i będę z wami pisał. I teraz jeszcze bardzo ważna informacja, mianowicie będzie to 1400 Star Coinsów na podwójnych, dlatego jeżeli... A, i jeszcze bardzo, bardzo ważna informacja, mianowicie chodzi tutaj o to, że wyniki konkursu pojawią się 4 grudnia. O godzinie 18 na kanale pojawi się film, w którym to właśnie nagram, jak losuję zwycięzcę. I teraz bardzo, bardzo ważna informacja, mianowicie z osobą, która wygra, będę, jak już wcześniej mówiłem, kontaktował się na Instagramie. Dzięki właśnie tutaj waszej nazwie na Instagramie, którą zawrzecie w komentarzu tutaj na YouTubie. I teraz bardzo, bardzo ważna informacja. To jest 1400 Starcoinsów na podwójnych, a więc jeżeli 5 grudnia, możliwe, że nie będzie po prostu podwójnych, dlatego kiedy będą najbliższe Starcoinsy podwójne, wtedy po prostu wyślę wam kod PaySafeCard 16-cyfrowy.
I on będzie o wartości 30 zł, dlatego nawet jeżeli nie gracie w Star Stable, możecie to wydać na coś zupełnie innego, jak na przykład na jakiś dodatek do Simsów, na przykład do trójeczki, bo z tego co pamiętam na Originie można kupować PaySafe Cardem, dlatego nie musicie to akurat wydać na Star Coinsy, możecie to również wydać na przykład na Star Ridera. Ja wam po prostu wysyłam kodzik i wy z nim robicie co po prostu chcecie. Koniecznie również napiszcie w komentarzu, czy tak jak ja odczuwacie już atmosferę świąt, bo jest miesiąc wcześniej, a ja już ją czuję, więc nie wiem, czy to po prostu w tym roku coś ze mną jest nie tak, czy po prostu wy również tak macie. Wszystkim życzę powodzenia, trzymam za was kciuki, wierzę, że wam się uda i cześć!